Ksiądz Adam i pańska żona? To niemożliwe.
Widziano ich wczoraj razem. Uciekali z Tulczyna na motorze.
Oskarża pan nie tylko księdza, ale i własną żonę.
Moja żona nie wróciła wczoraj na noc.
Czyli to pańska żona uciekła od pana. A dlaczego uciekła?
Proszę pomyśleć, dlaczego uciekła z księdzem. Z tym księdzem.
To nieprawda, że z tym księdzem. Ale ja doskonale rozumiem problemy pani Angeliki.
To są problemy jej i moje. Ja proszę tylko księdza o jedno.
Nie mogę.
Proszę jeszcze raz, gdzie znajdę wikarego?
Ksiądz Adam wyjechał na rekolekcję. I nie może pan mu zakłócać spokoju swoimi urojeniami.
To niech ksiądz proboszcz tam zadzwoni, sprawdzi.
Nie.
Niech proboszcz sprawdzi, czy ksiądz Adam jest tam sam.
Powiedziałem nie. Nie mogę.
A jeśli to jest molestowanie seksualne? Ksiądz i kobieta, jakich proboszcz chce dowodów?
Znam księdza i wierzę mu.
A ja, jako człowiek wierzący i dobry parafianin, chciałbym dbać o czystość tego miejsca. I jeżeli zostało zbrukane złem, oczyścić je.
A czy pan wierzy w cokolwiek poza złem?
Wierzę w prawdę.
Ja też. A miłość do prawdy nie pozwala mi z góry zakładać zła, ani karmić się nieufnością.
Proboszcz boi się prawdy i dlatego nie chce zadzwonić do Adama.
Ja ufam księdzu Adamowi.
Jeśli tak, nic ksiądz nie ryzykuje.
Poza jednym. Można tym zranić człowieka.
Tylko sprawdzić.
Zranić, panie Tracz. Podejrzliwością też się rani. Czy to tak trudno zrozumieć?
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków amen.
Ja na mszę za Ojca Świętego z naszej róży.
Proszę ustawić się w kolejce.
Ta pani jest poza kolejnością.
Niby dlaczego?
Dlatego, że są ważniejsze sprawy od pańskiej podejrzliwości, panie Tracz. Żegnam pana.
Chciałam zapytać, co z jutrzejszym obiadem?
A co ma być?
No, na ile osób szykować? Kiedy pani Angelika wróci?
Pani bez niej nie potrafi zrobić obiadu?
<laughs> Nie. Ale z panią Angeliką to tak w domu radośniej.
Komu radośniej?
Mnie.
Czy ja pani płacę za to, żeby pani było radośniej? Pani tu jest dla przyjemności?
Nie, proszę pana.
Czy ja kazałem pani odejść?
Nie, proszę pana, ale ja tak zawsze przynoszę, odnoszę.
Nigdy nie jest zawsze, pani wróci. Czy pani myśli, że ja mogę spokojnie jeść, nie odzywając się do nikogo?
Tak. To znaczy, nie, proszę pana.
Pani Borosiukowa, czy ja pozwoliłem pani usiąść? A widzi pani, znowu mnie pani zdenerwowała. A już myślałem, że będzie radośniej. Pani Borosiukowa, co pani wyprawia?
Ja?
A kto? Pani to posprząta i wynosi się.
Co się stało, szefie?
Wołałem cię.
No, no nie, ale słyszałem hałas, no.
Wołałem cię. Nawet psy reagują tylko na wezwanie. Pani Borosiukowa, pani mi przypomni przy wypłacie. Potrącę pani za ten talerz.
Szefie, co jest z tą Borosiukową? Chora czy jak?
Tortury mnie uspokajają. Twoje szczęście, że nie podawałeś do obiadu.
No ale szef się już uspokoił.
Uspokoję się, kiedy odzyskam żonę.
Ale jak?
Odpowiedź jest na plebanii.
Szefie! Mam plan!
Jaki znów plan?
No chce pan zdobyć adresy ich, no.
Jakich ich?
No tych, co uciekli, no księdza Adama i pana żony.
Księdza Adama, baranie.
No mówię właśnie.
I co?
Porwać trzeba.
Proboszcza?
<laughs> Nie, no co pan, szefie, no przecież nie wypada, no.
Więc kogo chcesz porwać?
No tę starą gospodynię porwać i do piwnicy.
No i co, tortury? Będziesz przypalał czy raził prądem?
Nie no, szefie, pan tak od razu prostacko, na to trzeba chytrością, no. Intele... Lete...
Inteligentnie.
No właśnie, posadzimy starą, a Jola z Casablanki będzie się rozbierać i czytać Biblię, rozbierać i czytać.
Mhm. A ty będziesz patrzył.
No!
Osa. Bluźnisz, synu.
No ale szefie, no ta stara Józefina się złamie, no przecież dla niej to tortura, no.
Twoje towarzystwo jest dostateczną torturą.
No.
Amen. Siadaj. Zrobimy inaczej. Posłuchaj mnie uważnie.
A może już wystarczy?
Sprzątania na pewno.
Ech, panu to trzeba czego innego niż tego picia.
I pani wie najlepiej czego.
Drugiego człowieka.
Pani Janko, ja jestem żonaty.
A ja właśnie o pani Angelice.
A już myślałem, że mnie pani podrywa.
Ja chętnie wysłucham, doradzę.
Ja też mam dobrą radę. Niech pani już idzie.
I mam pana zostawić w tej biedzie?
Pani będzie biedna, jak straci pracę.
To ja pójdę do domu.
Jeszcze pani tu jest?
Bo ten fotel to trzeba przenieść. Odkurzyłam i zbyt ciężki dla mnie. A może by pan? To znaczy pan Osa mógłby?
Osa nie może. On już wysłany w pościg.
Szef to pewien?
Co?
Może ten adres, ten wikariusz to, to w Warszawie.
Proboszcz od razu tam zadzwonił.
No ale to z centrali mieliśmy telefon, adres, no ale że do wikariusza na to szef nie ma dowodu.
A ty co byś zrobił, gdyby recepcjonistka z jakiegoś motelu?
To Jola z Casablanki.
Ale tego byś nie wiedział. Ktoś ci mówi, że wikary z jakąś babką spali razem w motelu. Zostawili dokumenty. Co byś zrobił?
Nic chyba, no.
Ale jako proboszcz.
No...
Też od razu byś zadzwonił do swojego wikariusza. Chciałbyś go sprawdzić, na wszelki wypadek. On tu jest. I ona też.
Ja to bym się chyba uwalił.
Dureń, skręcaj w prawo. Osa, skręcaj, co jest?
Szef zobaczy, no.
Co?
Kurde. Pałac.
Osa, durniu, jedź. Osa, widzisz?
No, adres się zgadza. To tutaj dzwonił ten proboszcz.
A to baranie poznajesz?
No, motor.
Motor księdza wikariusza. Gdzieś tu są.
Co jest z wami?
Czego chcesz?
Wasz motor?
Szef chyba się o coś pytał, nie?
Nie wasz, to spadajcie.
Malutki.
Czekaj, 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 czekaj. To motor naszego przyjaciela.
Pieprzysz to moto czarnego.
Adama.
Adama?
Dla przyjaciół. Dla ciebie może być ksiądz Adam.
Dla mnie zawsze będzie czarny. Przyjaciele.
Przyjaciele.
Witaj, papciu. Kumple, kumpli, dla mnie kumple.
No dobra, dobra. Gdzie on jest?
Kurde no, się wzruszyłem. Tam w środku.
Dzięki.
Malutki.
Na kim mi facet?
Nie ma kija bez faceta.
Ej, ej, Krzysiek, spokój. Powiedz coś, czego nie wiemy.
Ona nie wie, po co żyje.
Nie dla takiego jak ty.
No to nie wiesz, co straciłaś.
Co? Co ja straciłam? Dupka, co cały dzień taki, co nic nie robi? Tylko mu piwo, tylko mu jeść, tylko mu uprać, a jak zabraknie, to przywali, tak? To straciłam?
Krzysiek, spokój. Kaśka, usiądź. Porozmawiajmy.
O facetach, tak?
Możemy. Nie każdy jest taki.
Jak mój stary?
Oskarżasz swojego ojca, ale chcesz być taka jak on. Chcesz spieprzyć sobie życie.
Ja nic nie chcę.
Nie no, nic nie chcesz. Chcesz być sama, wściekła, zła, niczego nie chcesz.
Ja!
Kaśka! Rozmawiajmy tylko. Proszę.
Tylko?
Słowo może być początkiem wszystkiego.
Wszystko przez nie się stało. A bez niego nic się nie stało, co się stało. Ewangelia według świętego Jana. No co? To przecież rekolekcje. No i co? Mam wyjść?
Albo ktoś ci pomoże. Czekaj, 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 Paweł, czekaj, spokój. Po co pan tu przyjechał?
Kto wie, może dla odnowy moralnej.
Pan?
To przecież rekolekcje.
To spotkanie przyjaciół. Nie dla pana.
Dlaczego? Jestem od nich gorszy?
Oni ciągle czegoś szukają, czegoś potrzebują.
A ja nie?
<laughs> No wie pan, no. Pan chce tylko jeszcze więcej. Więcej władzy, więcej pieniędzy.
Jak każdy.
A my tu rozmawiamy o potrzebie miłości. To chyba pana nie interesuje.
Bardzo.
O potrzebie miłości do drugiego człowieka. O tym, jak jej szukać, jak otwierać się na innych, jak szukać dobra, ciepła, zrozumienia. Jak nauczyć się brać. I jak nauczyć się dawać.
Bardzo mnie to interesuje.
Tak, a dlaczego?
Stój, malutki.
Co jest?
Stój i ucz się.
Przyjechałem tu, bo chciałbym się dowiedzieć, jak to możliwe, Jak to się stało, że ksiądz Adam, taki dobry, niewinny, złotousty ksiądz Adam, który tak pięknie mówi o miłości, jak mógł popełnić takie zło?
Słucham.
Grzech cudzołóstwa.
Zaraz, zaraz. O czym pan mówi?
Jak mogłeś ukraść mi żonę? Milczy ksiądz?
Czekam.
Na co? Na moje wybaczenie? A może mam prosić, żeby ksiądz oddał mi żonę?
Nie mam jej.
Naprawdę? Już się księdzu znudziła?
Przyjechał mnie pan tu oskarżać? Czy szuka pan Angeliki?
Szukam żony. Odnajdę ją nawet siłą i ukażę winnych.
Zaraz, zaraz. To nie będzie potrzebne.
Osa.
Czasami wystarczy tylko słowo. Gdyby ludzie ze sobą więcej rozmawiali, gdyby otwierali się na innych, nie byłoby tyle zła.
Co mi ksiądz tu?
Wystarczy zapytać.
O co?
Czy wiem, gdzie jest pańska żona?
No.
Pojechała do ojca. Gdzieś do Konarowa.
Konarzewa.
No właśnie.
Ja mam w to uwierzyć?
Ja uwierzyłem. Spotkałem ją przedwczoraj na szosie, podwiozłem na P K S do Hrubielowa, to wszystko. Albowiem, panie Tracz, kto prosi, dostaje. Kto szuka, znajduje. Trzeba to tylko robić uczciwie.
Tego ksiądz ich uczy? Otwarcia na drugiego człowieka.
Wszyscy uczymy się od siebie.
Niedojda wychowuje kolejne niedojdy.
Paweł, Paweł, spokój.
Posłuchaj mnie, Pawełku. Niebo można mieć już na ziemi.